Że no i co teraz? Jak my mieliśmy zagrać tylko to, koniec. Techniczni już wywożą Zbyszka z perkusją. <laughs> Musieli go wrócić. To trwało kilka dobrych chwil, ale zagraliśmy tam jeszcze na bis. To jest takie fajne przeżycie. To jest właśnie coś innego niż krecha. Każdemu sugeruję, żeby miał wielkie marzenie, ponieważ marzenia się spełniają. Naprawdę. Taką drogę znaleźć muszę, którą jeszcze nie szedł nikt. Taką drogę, którą tylko będziesz chodzić ze mną ty, tylko ty. Tylko ty. Może dzisiaj jeszcze pójdziemy nią, jeśli zechcesz ty. Takie niebo znaleźć muszę, w którym jeszcze nie był nikt. Takie niebo, w którym tylko będziesz mieszkać ze mną ty, tylko ty. Tylko ty. Może dzisiaj jeszcze będziemy tam, jeśli zechcesz. Taką drogę znaleźć muszę, którą jeszcze nie szedł nikt. A gdy nie ma, to ją zrobię, żebyś mogła ze mną iść tylko ty. Tylko ty. Może dzisiaj jeszcze pójdziemy nią, jeśli zechcesz tu.
Pięknie Państwu dziękujemy. Gitara basowa Zbigniew Gizicki, perkusja Staszek Łuczkowski, gitara Olek Fikus, i moja skromna osoba Darek Szewc, ale zatrzymam jeszcze Państwa na chwileczkę, bo dzisiaj jest taki też szczególny dzień. Mówiliśmy o tych, którzy odeszli, ale też mówimy o tych, którzy się urodzili. 56 lat temu urodził się Olek.
Dokładnie tak jakoś wyszło.
Dokładnie właśnie 18. Nie wiem, czy o tej godzinie, kiedy <laughs> gramy ten koncert. On też tego nie pamięta, pewnie za mały był jeszcze, żeby to pamiętać. Ale Oluś, w imieniu Starych Koni składamy Ci najlepsze życzenia, żebyś miał jak najszybciej dużo już czasu. Rzuć tę robotę, kochany, przejdź na emeryturę, żebyś miał wolność taką jak my. ZUS póki co, jak dobrze zapracujesz, to nie będziesz narzekał, będziesz sobie żył, będziesz sobie grał, będziesz miał dużo czasu. Tego Ci życzymy i zdrowia przede wszystkim. To jest taki skromny upominek od zespołu.
I konno jeździ, i konno jeździ.
Nie przepadam za taką wiązanką jakąś tam 100 lat, 100 lat, ale bardzo lubię taki skrót. 100 lat, 100 lat, niech żyje nam Olek. <laughs>
Dziękuję ślicznie, nie spodziewałem się.
No, to dobrze, że się nie spodziewałem. Dziękujemy Państwu bardzo.
Jeszcze nie macie dosyć?
Tak. O. No i to jest właśnie taka podpowiedź. No ale przecież nie byliśmy przygotowani na bis, to co zagramy? A Olek podpowiada, no ten wiesz, o tej Eli. No to zaśpiewamy tę pieśń o Eli. Byłaś naprawdę fajną dziewczyną i było nam razem naprawdę miło, lecz tamten to chłopak był bombowy, bo trafiał w dziesiątkę w strzelnicy sportowej. Gdy rękę trzymałem na twoim kolanie, to miałem o tobie wysokie mniemanie, lecz kiedy z nim w bramie piłaś wino, coś we mnie drgnęło, coś się zmieniło. Och, Ela, straciłaś przyjaciela. Musisz się wreszcie nauczyć, że miłości nie wolno odrzucić, że miłości nie wolno odrzucić. Pytałem, błagałem, ty nic nie mówiłaś, nie byłaś już dla mnie taka miła. Patrzyłaś tylko z niewinną miną i zrozumiałem, że coś się skończyło. Aż wreszcie poszedłem po rozum do głowy, kupiłem na targu nóż sprężynowy, po tamtym zostało tylko wspomnienie, czarne lakierki, co jeszcze nie wiem. O, Ela, straciłaś przyjaciela. Musisz się wreszcie nauczyć, że miłości nie wolno odrzucić. O, Ela, straciłaś przyjaciela. Musisz się wreszcie nauczyć, że miłości nie wolno odrzucić.
Że miłości nie wolno odrzucić. Dobranoc! Teraz się ukłonimy ładnie Państwu.
Tak, chodźcie tutaj, podest specjalnie dla was zbudowałem, że po pierwsze Stacha było widać. No. Stare konie! Dzięki. A ja się cieszę, że moja rola coraz bardziej ogranicza się do tego, żeby zapowiedzieć artystów, którzy występują i później im serdecznie podziękować. Podziękować również Państwu i zaprosić już za tydzień, 25 listopada, również o godzinie 18:00, zespół Niespokojnych Nóg. Będzie naprawdę ogromna dawka dobrego bluesa. Serdecznie zapraszam, a dzisiaj Wam serdecznie również dziękuję. Dziękuję.